Witamy Was serdecznie. Dzisiaj możemy Was zagościć w Podwilku. W Podwilku mieliśmy już półtora miesiąca temu akcję dla Zosi Pająk, a dzisiaj tak się szczęśliwie zakończyła ta zbiórka, że możemy tutaj Was wszystkich witać dla Kamilki Gil. Kamilka Gil również potrzebuje 10 milionów złotych. No i zaczynamy od dzisiaj przygodę z Kamilką. Mamy nadzieję, że cokolwiek pomożemy, ponieważ już jesteśmy trochę wyczerpani po poprzednich zbiórkach, z tego względu, że działamy od tamtego roku.
Dzień dobry.
Zbieraliśmy 10 milionów pierwsze dla Oliwiera Komana z Wadowic. Szczęśliwie zbiórka się zakończyła w grudniu. No i przejęliśmy inicjatywę i zaczęliśmy zbierać na Zosię Pająk. Zosia Pająk, nie sądziliśmy, że tak uzbieramy szybko. Ostatecznie zamknęliśmy zbiórkę z tego względu, że 2 miliony wpłynęły po Nadusi. Nadia niestety zmarła. Jest naszym aniołkiem i jest aniołkiem przede wszystkim
Zosieńki.
Zosi, tak. To ona zamknęła tą zbiórkę i 2 miliony rodzice postanowili, że właśnie przeleją naszej Zosi. Całą noc żeśmy świętowali, mieliśmy koncert Fila, nie spaliśmy, przybyliśmy tutaj i z dobrą wiadomością, bo zbieramy właśnie dla Kamilki Gil z Nowego Targu, która też jest chora na SMA. Jak widzicie, działamy prężnie, działamy co tydzień, nie ma nas w domu co tydzień. Mamy mnóstwo rękodzieła, więc zapraszamy do Podwilka również na inne akcje charytatywne, które wiemy, że na Podhalu się odbywają. Niestety pogoda nas nie rozpieszcza, ale mamy taki przywilej, że możemy Was widzieć w środku i Was zaprosić tutaj. Więc ci, którzy nas tu oglądają, zapraszamy Was, śledźcie nas, śledźcie w tym momencie Kamilkę Gil, bo jesteście nam potrzebni, każde wsparcie jest dla nas potrzebne. Gdzie możecie nas znaleźć? W zasadzie wszędzie. Myślę, że jak polubicie nas, a mam nadzieję, że to zrobicie, to nas wszędzie znajdziecie. Ważna rzecz, bardzo byśmy chcieli Was zaprosić na zabawę 29 kwietnia, która odbędzie się w Rabie Wyżnej. Tam będziemy mieć zabawę taneczną dla Kamilki Gil.
No i tą cegiełkę, którą zakupicie, bilet kosztuje 100 zł i to już jest po prostu cegiełka przeznaczona właśnie na to dziecko. Oczywiście będziemy się bawić, będą licytacje, będzie bufet, będzie gorące danie, więc wszystkich serdecznie zapraszam do zabawy. Wiemy również, że z rodzina Kamilki, pani Zuzanna, przewidziała różne też inne zbiórki, a przede wszystkim też zabawy. 1 maja też mają akcję krwiodawstwa, więc będzie to wielkie wydarzenie, gdzie będzie to prowadził pan Grzegorz Korzystniak. Nie wiem, czy powiedziałam dobrze nazwisko, jeśli nie, to przepraszam. I też wiem, że 1 i 3 będą właśnie takie duże wydarzenia właśnie dla Kamilki Gil. Tutaj z Podhala, z okolic. Wiemy, że się jednoczycie i bardzo Was prosimy o to, żeby właśnie przyjść, wrzucić cegiełkę i po prostu musicie być z nami, bo sobie nie poradzimy. Mamy nadzieję, że akcja się uda, że szczęśliwie się zakończy. I Kamilka również doczeka się zielonego paska i będzie zdrowa, bo jesteśmy niezmiernie wdzięczni i szczęśliwi, że dwoje dzieci będzie mieć podany lek i dwoje dzieci zostało uratowanych. Moje dziewczyny są prężne, prężnie działają ze mną, są z nami co tydzień, bardzo pomagają. Bez tych dziewczyn sobie byśmy nie poradzili, przynajmniej ja. Dziękuję Wam, dziewczyny, bo nie miałam okazji Wam podziękować, ale jesteśmy jedną wielką rodziną i to jest niesamowite, że możemy tak działać. Jest nam tu razem dobrze i nie chcę się za bardzo rozgadywać. Po prostu chcemy Was zaprosić do tej akcji charytatywnej. Szukam puszki tutaj, żeby Wam tutaj pokazać i uświadomić, dla kogo zbieramy. To jest dziecko, kolejny anioł, na którego potrzebujemy zebrać 10 milionów złotych. Mam nadzieję, że nam w tym pomożecie. Także serdecznie Was zapraszamy, śledźcie nas, prosimy Was o modlitwę również, trzymajcie za nas kciuki i życzymy Wam wszystkim Państwo wesołych, zdrowych, rodzinnych świąt wielkanocnych. No i wszystkiego dobrego.